Cześć, siemano widzowie. W tym odcinku będziemy robili pościg Porsche 911 versus 4 radiowozy. I co ja będę gadał? Zaczynamy. Odpalamy furę. I światła. Uwaga. Ruszyli. Uciekamy. O kurde. Agresywni są. Na tej kamerce będzie wygodniej. Oj, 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 nie, no i koniec pościgu. No i nie ma pościgu. Już koniec. Szybko poszło. O panowie, wy też tu skoczyliście za mną? No to... O, Matis jeszcze jeden. Ciekawe, czy skoczy. Ha, skoczy. Oj, oj. Musimy uciekać. O kurde. Dobra, tu uciekamy. Nie da się. Nie da się w tą grę grać. No to mamy po pościgu już. Lecimy. Nie, uciekamy. O kurde. No i już nie pojedziemy. Dobrze, teraz mamy takie auto. Teraz tym spróbujemy uciec. Jak to brzmi. No nawet. No to. Gonię. Ruszyli.
Kurde. Dobra. Skręca strasznie. No i już nie złapali? O, złapali mnie. No.